Cześć, cześć, nessip z tej strony. Witam Was na kanale pump!T. Tak się zbierałem, żeby nagrać ten odcinek, no tak naprawdę ponad tydzień czasu, tylko obowiązki zawodowe i inne sprawy troszeczkę mi przeciągały sytuację. Dzisiaj chciałem pogadać z Wami na temat diety. Mi podobnie jak większości ludzi dieta nie kojarzy się zbyt dobrze. No, posłom może się dobrze kojarzy, nie wiadomo, ale większości ludzi się nie kojarzy, bo dieta wiąże się z jakimiś wyrzeczeniami. I mi osobiście tak właśnie się kojarzy, że dieta to są wyrzeczenia i jest nieskuteczna. Na ogół mamy różnego rodzaju diety Cambridge, Atkinsa, Kwaśniewskiego, czy też cały szereg innych. I co? I dieta zmusza nas na ogół albo do kupowania jakichś specjalnych torebek, albo jedzenia tłustych potraw, albo jedzenia zgodnie z piramidą żywieniową. No, wymaga od nas wyrzeczeń. Natomiast można zrobić to znacznie prościej i osiągnąć cel, czy to będzie budowanie masy, czy to będzie chudnięcie. Powiem tak, można zrobić to prościej, ale nie do końca tak, samo się nie zrobi. Wymaga to pewnej konsekwencji od nas. Ja zaproponowałbym, i to nie jest lokowanie produktu w żaden sposób, ani reklamowanie, tylko wiem, że po prostu aplikacja jest przydatna. Zaproponowałbym instalację na komórce i korzystanie z serwisu webowego takiej aplikacji, która się nazywa MyFitnessPal. MyFitnessPal. O co chodzi? O co chodzi? Dobra, zacznijmy od początku. Po pierwsze musimy sobie określić nasze dzienne zapotrzebowanie kaloryczne. To jest najważniejsze. Ile kalorii przyjmiemy w ciągu dnia. Nie ile będziemy zupek z saszetki jedli, czy też będziemy jeść samo tłuste <laughs> albo samo białko. Nie, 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 bo tak, po pierwsze tłuszczy nie wyeliminujemy całkowicie z diety. Cukrów właściwie także się nie da, bo zawsze będziemy chcieli coś słodkiego zjeść, czy swoją ulubioną czekoladkę, czy może herbatę z cukrem wypić. I nie damy rady zachować tej diety taką, jakbyśmy chcieli. W czym pomoże nam aplikacja MyFitnessPal? Po pierwsze, dobra, wracamy. Musimy określić swoje zapotrzebowanie kaloryczne. Na zapotrzebowanie kaloryczne jest szereg wzorów w internecie, zapewne sobie znajdziecie, zresztą tutaj podam Wam adresy kilku stron, gdzie są wzory. Kiedy już określimy swoje zapotrzebowanie kaloryczne, no to będziemy wiedzieli, ile tych kalorii w ciągu dnia potrzebujemy, żeby wyjść mniej więcej na zero, czyli ani tyjemy, ani chudniemy. Oczywiście wszystkie wzory podadzą nam tylko orientacyjną wartość, to będziemy musieli sobie obserwować. Następnie, jak już wiemy, jakie mamy zapotrzebowanie kaloryczne, instalujemy sobie aplikację, tam wypełniamy klik, klik, co byśmy chcieli zrobić, czy chcemy chudnąć, czy chcemy troszeczkę przytyć.
I już. I teraz cokolwiek zjemy na co dzień, notujemy w aplikacji. I to jest właśnie największy problem w tej diecie, bo musimy zanotować to, co jedliśmy. Aplikacja pięknie nam policzy, ile to było kalorii, ile to było białka, ile tłuszczy i da nam podsumowanie dzienne, tygodniowe. Będziemy wiedzieli, czy przekraczamy nasze limity, czy też się w nich mieścimy. Czy też, no właśnie, czy przekraczamy, czy się w nich mieścimy. Nie mówię, żeby od razu dostosowywać swoją dietę do tego, co nam pokaże aplikacja, ale mniej więcej po tygodniu, kiedy nabierzemy nawyku wpisywania, sumienności tak zwanej, co jest największym problemem właśnie w stosowaniu tej diety, będziemy już wiedzieli, prawda? Czyli mamy 300 kalorii dziennie za dużo, a chcielibyśmy schudnąć, no więc obetnijmy to 300 kalorii. Będziemy wiedzieli, który produkt ma ile, no bo nie powiedziałem o produktach. Aplikacja ma bardzo dużą bazę różnego rodzaju produktów. Posiada też funkcję skanowania kodu kreskowego, czyli jeśli bierzemy paczkę wafli ryżowych, czy też puszkę tuńczyka, wystarczy, że zeskanujemy kod kreskowy i od razu wyskakuje nam informacja, że to jest właśnie tuńczyk firmy XYZ, ma to tyle i tyle kalorii, robimy aha, zjedliśmy to na śniadanie. No i jest pięknie, wiemy ile kalorii, ile białka i tak robimy z każdym produktem. Oczywiście jest problem, bo jeśli zjemy schabowego u mamy, czy też schabowego w barze przydrożnym, czego nie polecam, no to nie będziemy wiedzieli, no jest to orientacyjne, ale aplikacja ma tak dużą bazę produktów, że właściwie wszystko tam znajdziemy, a jeśli nie znajdziemy, to możemy dopisać własne produkty, czyli no powiedzmy, że mieliśmy ochotę na bułkę z McDonald'sa, no to nie, to akurat też to wszystkie produkty są tam, no ale coś innego, tak? Wzięliśmy kod kreskowy, zeskanowaliśmy, bach, nie ma, a na ogół na opakowaniach jest informacja dotycząca tego, ile produkt ma białka, ile tłuszczy, ile cukrów, ile to jest węglowodanów i ile to jest kalorii. Możemy sobie taki produkt dodać i go później wykorzystywać. Zapewniam Was, że po tygodniu nabierzecie już nawyku dodawania informacji do tej właśnie naszej bazy danych, a aplikacja będzie bardzo ładnie nam pokazywała, ile tych kalorii mamy. Później jedyne, co musimy zrobić, to albo obciąć, albo dołożyć kalorii. Ja na przykład wiem, że na ogół ciężko mi jest dojść w ogóle do granicy kalorycznej, którą mam, a którą powinienem realizować. Najciężej zjeść mi jest mi przyjąć tyle białka, ile aplikacja mi pokazuje, że powinienem przyjmować. Dlatego staram się uzupełniać to jakimiś tam suplementami.
Ale generalnie tak, dieta wcale nie musi być katorgą, nie musimy rezygnować ze wszystkiego, nie musimy się zajadać jakimiś dziwnymi, dziwnymi wynalazkami. Jemy to, co lubimy i korzystamy z aplikacji MyFitnessPal, a jeszcze jak mamy Endomondo, gdzie wpiszemy sobie treningi, to aplikacja dodatkowo, można je obie sparować, aplikacja pokaże nam dodatkowo, że słuchaj, dzisiaj możesz tam zjeść trochę więcej, bo na treningu spaliłeś na przykład 500 kalorii, tak? Jeśli trening został zapisany w Endomondo. Także bardzo fajnie to działa, bez specjalnych wyrzeczeń, wymaga tylko trochę konsekwencji, no ale jeśli ćwiczymy i decydujemy się na to, żeby coś ze sobą zrobić, czy w ogóle chcemy coś robić w miarę dobrze, no to zawsze będzie od nas wymagało konsekwencji. No inaczej nie ma. Ale jest bezkosztowe, mamy zawsze pod ręką, działa na komórce, na Androidzie, na iOSie, nie wiem czy na Windows Mobile, bo ten system akurat jest mało interesujący dla mnie. Jest też strona dostępna przez przeglądarkę internetową, gdzie możemy sobie wszystko wpisać ręcznie, bez używania skanera kodów kreskowych. Aplikacja zapamiętuje nasze wcześniejsze podane potrawy, produkty, które spożywamy, więc nie musimy za każdym razem przeszukiwać całej bazy, wystarczy wybrać sobie któryś z produktów albo dodać go do ulubionych. Polecam spróbować, naprawdę się przydaje. Jedyny mankament, który widzę, no to właściwie są dwa. Jeden to to, że trzeba troszeczkę być konsekwentnym we wpisywaniu, żeby mieć pełną informację. No i drugi, przepraszam. I drugi jest taki, że aplikacja jest dostępna w języku angielskim. Nie wiem jak na iPhony, natomiast na Androida jest dostępna tylko w języku angielskim. Strona też jest po angielsku, ale myślę, że dla większości z Was nie będzie to jakiś specjalny problem. Gdybyście mieli jakieś pytania, ja z chęcią odpowiem, także proszę, powtarzam, piszcie w komentarzach, piszcie na nessip@pump!T.eu. No i cóż, dziękuję bardzo, mam nadzieję, że nie przynudziłem, <laughs> że wszystko było zrozumiałe i do następnego razu. Pozdrawiam, cześć, pa.